Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym odcinku wreszcie jest wyczekiwany przegląd zadania fabularnego i jest to zadanie Ciemnego Voyagera. Dużo było po prostu tutaj e, wiadomości w komentarzach, kiedy będzie Voyager, kiedy będą te zadania fabularne, to są zadania fabularne Voyagera. Dowiadujesz się tutaj o fabule i tak dalej. Tak więc nie chcę wam tutaj jakoś spoilować czy coś. Zobaczycie całość tych zadań na odcinku. Chciałem wam jeszcze serdecznie na samym początku podziękować za wasze wszystkie lajki, komentarze pod filmem, subskrypcje, subskrypcje z dzwonem, wsparcie przez YouTube'a, przez kod WazziGaming, dołączanie naszego Discorda. Oraz mam jeszcze do was prośbę, pamiętajcie, jeśli zostawicie lajka, nie zapomnijcie zostawić podbicia, bo macie taką możliwość na telefonie, żeby ten film był widoczniejszy, bo niestety YouTube ucina nam zasięgi. No i przechodzimy do pierwszego zadania Voyagera. Pierwszym etapem zadania Ciemnego Voyagera, Rzeczywistość utajniona, jest odebranie dyrektywy od Ciemnego Voyagera przy holostole. Okej. Tutaj jeszcze ktoś mi biega. Oh my god, czy on mnie znajduje? Dobra. E, co się tutaj dzieje? Co się tutaj dzieje? Ja mam wrażenie, jakby lobby się popsuło. Jakbyśmy grali tutaj na jakichś normalnych graczy, a nie na bocisze. Dobra, mniejsza z tym. Okej.
I mamy to, mamy to. Jest ten holostół w zabójczych zakładach. Jeszcze zaznaczę wam dokładnie na mapie. Mamy to w tym miejscu. I aktywuję. Cóż, to słabeusz przerywa mi moją arcyważną pracę. Cóż, co to za słabeusz przerywa mi moją arcyważną pracę? Powiedz ciemnemu Voyagerowi, że zrobisz wszystko, by, to, by się sprawdzić. Skłam ciemnemu Voyagerowi, że chcesz mu pomóc. Jeśli chcesz udowodnić swoją wartość, mam zadanie do wykonania. O, i odebrałem od razu plecak. No i przechodzimy teraz do etapu numer dwa. Szkoda, że to nie był etap pierwszy. Zlikwiduj graczy w jednym meczu, aby się wykazać. Zachowaj czujność zero na cztery. Musimy zrobić likwidację. Idę do ciebie resnę. Dobra. O. Przechodzimy do szukania tutaj tych przeciwników. Czterech przeciwników. O. Jest pierwszy.
Ups. Nie zdążyłem. Bananek się leczy. Jest. I zadanie w etapie numer dwa na kilof wykonane, tak więc się sprawdziłem. Przechodzimy do etapu numer trzy. Ho, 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 w etapie numer trzy musimy przesłuchać świadków na temat odłamków punktu zerowego. No i musimy tutaj powrócić do miejsca, w którym rozpoczynaliśmy rozgrywkę. <laughs> Taxi zasnął. Okej, świadka mamy tutaj na końcu na zabójczych zakładach pierwszego. Jest Johnny C. Czuję to na tobie pustkę martwych rzeczywistości. Obserwuję cię, myślisz, że nie wiem, z kim rozmawiasz? Ciągnik, powiedzmy, że wiem o wiele więcej o odłamkach niż ty, ciągnik. I tak zostanie dalej. Okej. Czy więcej tutaj ze mną nie chce rozmawiać? Dobra, biorę wózek golfowy i jedziemy dalej.
O nie, tamten N P C już będzie nie żyć. To lecimy tutaj na południe od Piaseczystej Połaci. A niestety trzeciego, czwartego N P C, ten również będzie nie żyć. Będziemy musieli, no, przesłuchać w kolejnej rozgrywce. Mhm. Okej, tu jest tyrolka na górę. No elo, elo, witam, witam. I mamy następnego N P C i jest to tym razem Karina. Cześć, jestem Karina, ty jesteś na żywo w mojej transmisji. Zapytaj odłamki. Nie jest zaskakujące, że w końcu trafił do mnie jakiś mięśniak, który próbuje mnie zastraszyć. Ciąglik, uwierz, wiem, że ty wiesz, że ja wiem, że ty wiesz, co ja wiem, wiesz? Aha, okej. Nie boję się ciebie, wyślij większego zbira. Uuuu. Czarny Voyager zbir. Ojojojojoj. No dobra, i musimy przejść niestety do następnej gry, no bo tutaj już nie jestem w stanie porozmawiać z następnym N P C. Dobra, uwaga, uwaga, tym razem jestem na wyboistej zatoczce. O! Mam przeciwnika i to nie jednego. Okej.
Jest Bananosław. Bez skórek. Skórek uśmiechał się nieśmiało i pokazuje ci swoje nowe aktorskie zdjęcia portretowe. Wypytaj o odłamki. Skórek robi wielkie oczy i drży ze strachu na myśl o twoich metodach zastraszania. Za wiele od tego typa się nie dowiesz. U, czyli wykonałem to już i no prawie się nic nie dowiedziałem. Nikt nie chciał ze mną porozmawiać. Niestety. Oho. <clears throat> Etapie numer czwarty musimy poszukać symboli siódemki. No i niestety tutaj tak, tak rozbili, że jeden etap mamy, jeden znacznik mamy na północy, drugi na południu i tak musimy to wystartować w dwóch giereczkach. Bo nie sądzę, żeby udało się z jednej strony mapy przelecieć do drugiego symbola przez całą mapę. U.
Dziennik misji. Ktoś ewidentnie chce zdobyć odłamki, a ja muszę się dowiedzieć dlaczego. Przydałaby mi się pomoc, ale ja i siódemka... Między nami się pozmieniało. Tęsknię za moją siostrą. Dobra, czas skupić się na misji. Zrobię zwiat terenu i sprawdzę, co mnie czeka.
No i ciekawie, bo to jest identycznie to samo, co wam pokazywałem w shortach. Jeśli oglądaliście moje shorty, moje odcineczki na bieżąco, to zapewne już to słyszeliście. No i lecimy teraz z powrotem na południową część mapy odsłuchać kolejnego nagrania. No i lecimy teraz na południe do drugiego z symbolów siódemki. No i oczywiście to jest kolejne nagranie. No i uwaga, uwaga.
Dziennik misji. W trakcie skanowania pola bitwy o rzeczywistość siedem osiem trzy wykryłam sygnał alarmowy wysyłany przez agenta Jonesa. Dawno się nie odzywał. Mamy sporo do nadrobienia. Cokolwiek się teraz dzieje, pewnie ma to związek z punktem zerowym. Wstępne skany ujawniają, że występuje tu wysokie stężenie energii punktu zerowego. Potrzebuję więcej informacji, by dokonać pełnej oceny.
Okej. No i pora na etap numer pięć.
W etapie numer pięć musimy zlikwidować graczy działkiem błyskawicowym, aby zasiać postrach. Zero litości. Siedmiu graczy działkiem błyskawicowym. Tak, dla mnie to jest mega dużo. Mega dużo. Siedem osób. Trzeba tu działko mieć. Trzeba tych graczy zlikwidować. Dobra. Ja po prostu znajdę sobie to działko. No i zaraz zajmiemy się tutaj likwidacją. No i dobra. Działko jest zdobyte. Lecimy z likwidacjami. To już w sumie można podobijać. Tak mi się zdaje. Bo wystarczy, że powalimy. Dobijemy z czego innego. Zalicza, że jest powalony z działka. Nie musi się marnować tej energii. Jest powalony. To już oznacza, że jest zlikwidowany. Nie trzeba więcej tej energii działka zużywać. I następnego mamy. I kolejny. Uuu. Ta strasznie szybko. I kolejny. I mamy sześć na siedem. Jeszcze jednego trzeba znaleźć. Mega szybko idzie. Spodziewałem się, że tutaj będą jakieś drobne problemy. Okej.
Jest. Siódmy. I przechodzimy do ostatniego etapu. W etapie numer sześć musimy zebrać przedmioty o klasie rzadkości legendarnej lub lepszej, by zwiększyć siłę. No i tutaj najlepsze. Trzeba tego aż trzy. Trzy zebrać. O, dobrze. Tutaj Gracjan, dzięki za info. Czy Kega mi zaliczy? Kega zalicza. A jak wyrzucę Kega i podniosę? Zalicza! Dobra, zalicza raz na jednym kegu. Raz na jednym kegu zalicza. Tak? Nie, zaliczyło całość. Można zrobić na jednym etapie. Z jednym kegiem możecie zrobić. Oj, moi mili. Super. No i przechodzimy do etapu numer siedem. Ostatnie zadanie. Dzięki wielkie. No i ostatnie, co nam pozostało, to etap siódmy z siedmiu. Odbierz ostatnią dyrektywę od ciemnego Voyagera przy holostole. No to lecimy z powrotem. Okej. I wjazd przez szybę? Nie, nie mogę wjazdu przez szybę zrobić. Odbierz wiadomość. Witaj, moja mała, smutna zabawko. Myślisz, że zaufałem komuś obcemu, a nie sługom, których lojalność hartowałem przez eony? Nieważne komu służysz, oto moja ostatnia dyrektywa. Wracaj do pustki i nie kłopocz mnie już. Aha, i przyzwał mi tutaj przeciwników, tak? O! A, Gracjan już wszystkich ogarnął. Taki za przeproszeniem przydupasy Voyagera. No i przejdźmy jeszcze do menu, <laughs> zobaczyć co tam dokładnie odebraliśmy. Przypominam o zostawieniu lajka pod filmem. Jeśli robicie to z telefonu, macie również możliwość podbicia tego filmu, oczywiście na telefonie. Zapraszam was serdecznie na naszego Discorda WazziGaming. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, również macie taką opcję wraz z dzwonem, aby nie przegapić kolejnych odcinków.
No i uwaga, uwaga, tak się prezentuje płonący Voyager.
A jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, macie możliwość poprzez YouTube'a, opcję wsparcia albo całkowicie bezpłatnie kodem WazziGaming w sklepie.
Rzeczywistość utajniona.
Ja wam nie zabieram więcej czasu, życzę miłego dnia czy tam wieczora i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Shorcika.
Część zestawu Badacz Pustki.
Hej!